Witam Państwa bardzo serdecznie z Welconomy, prosto z Torunia. Moim Państwa gościem jest pan Kamil Sobolewski, główny ekonomista Pracodawców RP. Dzień dobry, panie Kamilu.
Dzień dobry.
Rok 2023 nie był dla polskiej gospodarki najlepszy, a jaki będzie 2024? Będzie lepiej?
Będziemy mieli lepszą sytuację konsumenta, który prawdopodobnie da radę zarówno więcej oszczędzać, jak i więcej wydawać. Niestety jest duże ryzyko, że para pójdzie w gwizdek, bo zamiast kupować to, co wytworzone w Polsce, będziemy kupować to, co importowane z zagranicy, ponieważ polskie firmy, żeby wytwarzać więcej, potrzebują albo więcej pracy, albo więcej kapitału, majątku produkcyjnego, maszyn, urządzeń, robotów, a inwestujemy na tle pozostałych krajów regionu rekordowo mało, a zasób pracy nam się kurczy. W związku z tym wyzwania są w gospodarce po stronie podażowej i bardzo liczymy na to, że KPO w dłuższym horyzoncie to zmieni. Prawdopodobnie ten efekt w 2024 roku będzie jeszcze niewidoczny.
No właśnie, a kiedy możemy się spodziewać efektu KPO, które zakładamy zaczną już powoli napływać w kontekście przesunięć i o ilu kwartałach mówimy? To 2025 bardziej, 2026 będziemy widzieć te już wyraźne efekty napłynięcia środków z KPO?
KPO ma dwa efekty. Pierwszy efekt pieniędzy z helikoptera, kiedy robimy cokolwiek, czy to ma sens, czy to nie ma sensu i te pieniądze trafiają albo do polskich poddostawców, albo do polskich pracowników i w związku z tym mogą być źródłem ponownych wydatków. I ten efekt mamy potencjał zobaczyć początek już w 2024 roku, a koniec gdzieś pewnie około roku 2028. A drugim końcem tego samego procesu jest pożytek w postaci tego majątku produkcyjnego, tej hali produkcyjnej, tej linii produkcyjnej, który zobaczymy dopiero wtedy, kiedy ta linia produkcyjna w tej hali ruszy, a nie wtedy, kiedy ona powstaje. No i patrząc na te największe projekty, na przykład energetyka wiatrowa na morzu, w tej chwili jesteśmy w najlepszym razie na etapie budowy sztucznych wysp, zanim te wiatraki tam staną, zanim zostaną wydane wszystkie pozwolenia i zostaną one uruchomione, to już w tej chwili wiemy, że będzie długo po sierpniu 2026, bo przypomnijmy, że KPO miało być wykorzystane do sierpnia 2026, ale na 40% programu, które odpowiadają części pożyczkowej, takim miernikiem sukcesów KPO z punktu widzenia Komisji Europejskiej jest podpisanie umów z firmami, które zrealizują inwestycje.
A te firmy, kiedy one zrealizują tę inwestycję, to może być kolejny rok, dwa, nawet trzy. I wtedy one się już będą rozliczać z polskim rządem, bo komisja uzna za sukces sam fakt podpisania umowy. W związku z tym efekt 260 miliardów złotych z tytułu KPO, gdzie myślę, że optymiści mogą zakładać 200 miliardów tytułem czegoś, co zostanie rozliczone jako inwestycje, czyli nakłady brutto na środki trwałe, zostanie rozsmarowany na lata 2025, 6, 7, 8. Co oznacza, że zobaczymy średniorocznie około 50 miliardów złotych inwestycji dodatkowych w najlepszym jakby przypadku, a to z kolei oznacza, że przy inwestycjach w Polsce w zeszłym roku rzędu 600 miliardów złotych mówimy o takim bodźcu, który stanowi 8% sumy rocznych inwestycji w kraju, a nie o takim bodźcu, który zdominuje całe procesy. A zatem KPO to tylko jedno z kół zamachowych inwestycji w Polsce. Drugim elementem jest przewidywalne prawo, w ogóle przewidywalność dla biznesu, rozsądnie prowadzona polityka gospodarcza, na przykład w Narodowym Banku Polskim, gdzie będziemy wiedzieli, ile będzie kosztował pieniądz, a nie będziemy mieli rozstrzał między 3% stopy wolnej od ryzyka, a może 13%, jak niektórzy już byli gotowi twierdzić, bo to z pewnością nie ułatwia planowania. I szereg takich elementów niepewności, jeżeli uda nam się wyeliminować, jeżeli państwo będzie w sposób przewidywalny stanowiło prawo, będzie słuchało, co biznes ma na ten temat do powiedzenia, to jest szansa, że te inwestycje wtedy ruszą. Są tutaj ogromne nadzieje z tym związane, choćby gotowość rządu do dialogu społecznego, obecność ministrów na Radzie Dialogu Społecznego, ilość konsultacji, które się odbywają, nawet w przypadku wspomnianego KPO, gdzie mimo presji czasu pani minister zdecydowała się jednak te konsultacje przeprowadzić. Ale z drugiej strony mamy straszaki, mamy czterodniowy tydzień pracy, mamy płacę minimalną, która mogłaby jeszcze bardziej urosnąć i tym samym pobilibyśmy już nie tak rekord naszego świata, ale chyba rekord kosmosu. W związku z tym no, szereg takich, szczególnie tych lewicowych postulatów w rządzie, które mogą powodować, że część biznesu znowu będzie się zastanawiać, czy warto ruszać z inwestycjami.
No właśnie, było wspomniane KPO, był wspomniana podwyżka płacy minimalnej, która już jest na relatywnie wysokim poziomie. No to kolejne pytanie, które się nasuwa, co z inflacją? Ostatnie odczyty są dość optymistyczne, ale jakie będą kolejne odczyty i jak wpłynie na to też KPO i przyszłe wydatki?
Wszystko wskazuje na to, że marcowa inflacja to będzie ten najniższy odczyt, gdzieś w okolicach 2,5%. Optymiści powiedzą, wróciliśmy do celu. Pesymiści powiedzą, że cel to nie jest w przypadku wahadła to miejsce, które mijamy z największą prędkością dwa razy w cyklu, tylko jednak powinniśmy gdzieś tam w pobliżu tego celu inflacyjnego oscylować przez kilka kwartałów. No prawdopodobnie inflacja wzrośnie, nie tylko ze względu na efekt podwyżek cen VAT stawek VAT na żywność, tylko w ogóle z powodu wygaszania efektów bazy i jednak bardzo istotnego wzrostu dochodów do dyspozycji gospodarstw domowych. Tutaj mówimy o 20% podwyżce płacy minimalnej, 20% podwyżce płac w sferze budżetowej, 30% podwyżki dla nauczycieli od przedszkola do studiów wyższych, 60% waloryzacji świadczenia 500+, szczodrej waloryzacji rent i emerytur, podtrzymaniu trzynastek, czternastek. To wszystko są takie bodźce, które napędzą ten popyt konsumpcyjny, spowodują, że będziemy chcieli kupować. To trafi raczej na rynek, na którym oferta jest w pewien sposób ograniczona. Już mamy najwyższe ceny energii na przykład w Europie, w Unii Europejskiej. To z pewnością nie jest super komfortowa sytuacja z punktu widzenia inwestowania i produkcji w kraju. Więc liczmy się z tym, że ta inflacja będzie rosnąć i to chyba jest konsensus ekonomistów. Raczej pytanie brzmi, czy ona urośnie do 5% czy do 7% w zależności od scenariusza jeszcze cen regulowanych i chyba o to w tej chwili trwa największy spór.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim i Państwa gościem był pan Kamil Sobolewski, główny ekonomista Pracodawców RP. Dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie.